A gdyby tak codziennie rano móc brać prysznic w pozycji wyprostowanej, z dumnie podniesioną głową, na przykład tu. Mm. Tu byłoby świetnie. Sprawdźmy, czy to by było możliwe. Umywalka wraz z szafką ma aktualnie siedemdziesiąt pięć centymetrów. To dużo, zupełnie wystarczająco. Wolnej przestrzeni zostało osiemdziesiąt. Elegancja Francja. Prysznic jak ta lala. Super. A gdyby tak po całym dniu leżeć w wannie i patrzeć w gwieździste niebo? No tak, tylko nie ma nieba. Adrian, pchnij mnie proszę razem z tą wanną pod okno. Miejsce wanny jest zawsze pod oknem. A teraz sprawdźmy, co dzieje się za tymi frontami. Po co komu tyle ręczników? Gospodarze nie mają nawet pojęcia, jaki potencjał kryje w sobie taka szafa wnękowa. Zrobimy tutaj toaletkę z prawdziwego zdarzenia, salon fryzjerski, suszenie, kręcenie, prostowanie, wszystko, co związane z włosami, będzie znajdowało się właśnie w tej magicznej szafie. Idźmy dalej. Toaleta, wolno stojąca, a wokół niej masa zmarnowanej przestrzeni. Aktualnie znajduje się tu mini palmiarnia. Co zrobimy? Zabudujemy. Od lewej do prawej, od dołu do góry. Wszystko. Powstanie jedna wielka szafa na przechowywanie.